Polska w swojej historii trochę się spóźniła na styl romański i dlatego tak mało mamy świątyń w tym stylu. Szczególnie chodzi tu o obiekty duże, bazyliki, skomplikowane architektonicznie, o bogatych zdobieniach. Każdy, kto pamięta podstawowe daty z historii Polski, wie, kiedy chrześcijaństwo zaczęło się u nas. A styl romański na zachodzie, głównie we Włoszech i Francji, rozkwitł około tysiąc pięćdziesiątego roku, ale już sto pięćdziesiąt lat później kościoły powstawały w stylu gotyckim. Pierwsze budowle romańskie na ziemiach polskich to głównie kaplice i niewielkie kościoły, proste w kształtach, kamienne, o niewielkich oknach zwieńczonych półkoliście. Kamienie były prawie nieobrabiane, jedynie portal był bardziej bogato zdobiony. Mało tych niewielkich budowli przetrwało. Głównie są ich przyziemia odkryte podczas prac badawczych i konserwatorskich w świątyniach, które powstały na ich miejscu w późniejszych wiekach. Rotundy budowano w różnych układach. Do okrągłej nawy dodawano półkolistą absydę, będącą prezbiterium. To była zawsze podstawa. Niekiedy budowano wysoką wieżę, która wzmacniała obronny charakter świątyni. Powstawały też budowle z nawą na, na planie prostokąta i tylko półkoliste prezbiterium było charakterystycznym elementem planu budowli. Z czasem zaczęły powstawać budowle na planie krzyża, jedno, a z czasem trójnawowe. Pojawiły się sklepienia. Duże kościoły powstawały z inicjatywy dostojników kościelnych i możnowładców, ale też budowane były w miarę osadzania filii największych klasztorów. Ta widoczna masywność budowli wynikała też z potrzeb obronnych. Czasy były burzliwe i świątynia mogła być miejscem obrony. No ale też warto pamiętać, że doświadczenie budowniczych było stosunkowo niewielkie. Klasztory niekiedy przypominały warowne zamki. Cieszą to wzór rotundy romańskiej, który każdy może mieć w portfelu, jeżeli akurat posiada banknot o nominale dwadzieścia złotych, na którym kościół jest przedstawiony. Rotunda o znakomitych proporcjach w układzie nawa i jedna absyda.
Wnętrze wzbogacone emporą, czyli miejscem, gdzie był chór lub zasiadali fundatorzy świątyni. Wejście na emporę prowadzi wewnątrz muru, mającego tu ponad półtora metra grubości. O istnieniu świątyni po raz pierwszy wspomina dokument z tysiąc dwieście dwudziestego trzeciego roku informujący o funkcjonowaniu kościoła świętego Mikołaja na terenie zamku, którego mury są do dziś widoczne. We wsi Grzegorzowice znajduje się jeden z ostatnich romańskich zabytków w Polsce. Powstał dopiero w wieku czternastym. To kościół świętego Jana Chrzciciela. Jest to też przykład, jak można było wykorzystać niewielką romańską świątynię w trakcie późniejszej rozbudowy. Nie zniszczono jej, ale dobudowano do niej nawę oraz zakrystię w siedemnastym wieku. No, chociaż część rotundy, aby pełniła rolę prezbiterium, została rozebrana. Strzelno to takie dwa w jednym. Znajduje się tu rotunda świętego Prokopa, ale obok, w obecnie barokowym kościele, są jedne z najważniejszych reliktów romańskich w Polsce, które pokażemy w dalszej części prezentacji. Rotunda ta jest największym romańskim kościołem w Polsce. Kroniki Jana Długosza podają szesnastego marca tysiąc sto trzydziestego trzeciego roku jako dzień jej konsekracji. Do okrągłej nawy przylega wysoka wieża nadbudowana cegłą w piętnastym wieku, kwadratowe prezbiterium i dwie małe apsydy. Główny materiał budowlany to piaskowiec i później dodana cegła. Kościół w dzisiejszej formie to efekt licznych zniszczeń, przebudów i prób przywrócenia formy romańskiej po drugiej wojnie światowej. Na stronie internetowej zabytek kropka p l Narodowego Instytutu Dziedzictwa można zobaczyć wizualizację świątyni. Tympanon fundacyjny, jaki w niej się znajduje, jest kopią oryginału zniszczonego podczas drugiej wojny światowej. Nie wiadomo, gdzie znajdował się, ponieważ nie pasuje wielkością do wejścia. A kopia została wykonana z odlewu, kiedy tympanon jeszcze istniał. Warto zwrócić też na rzadkość w takich romańskich rotundach, czyli sklepienia, pięknie zachowane w tej świątyni. Kolegiata w Tumie zasługuje na miano najbardziej spektakularnej romańskiej świątyni w Polsce, ponieważ Łęczyca, miasto, dla którego miała być ona niegdyś katedrą, odsunęła się w czternastym wieku o trzy kilometry, szukając lepszego miejsca na rozbudowę miasta. Wielki średniowieczny kościół wznosi się dziś praktycznie w szczerym polu, stanowiąc jedyny w swoim rodzaju monumentalny pomnik sztuki romańskiej.
Ważne jest też to, że cała świątynia to modelowy przykład romańskiej bazyliki. Powstała w latach tysiąc sto czterdzieści jeden sześćdziesiąt jeden. Jej fundacja przypisywana jest wdowie po Bolesławie trzecim Krzywoustym, księżnej Salomei oraz arcybiskupowi gnieźnieńskiemu Jakubowi. Konsekracja dokonana w tysiąc sto sześćdziesiątym pierwszym roku miała szczególnie uroczysty charakter. Przybyli na nią liczni książęta i biskupi. O randze świątyni mówi wiele fakt, że stanowiła ona kopię tak zwanej drugiej katedry na Wawelu. Przez wieki świątynia była przebudowywana i zacierany był jej romański pierwowzór. Do przywrócenia jej romańskiej formy przyczyniły się zniszczenia drugiej wojny światowej. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym sześćdziesiątym jeden trwała odbudowa i przywrócenie romańskiej bryły z zachowaniem elementów gotyckiej przebudowy wnętrza z piętnastego wieku. Budowla wykonana jest z granitu z elementami na przykład narożnymi wież z piaskowca. Najcenniejszy element wnętrza stanowi umieszczony na ścianie nawy północnej jeden z najpiękniejszych w Polsce portali romańskich z dekoracją rzeźbiarską z tysiąc sto sześćdziesiątego roku. Na jego tympanonie znalazł się relief ukazujący Madonnę w otoczeniu aniołów. Głowicę kolumn ozdobił ornament roślinny. Strop widoczny na zdjęciu to jeden z ostatnich dużych elementów, które przybyły w świątyni podczas ostatniej konserwacji. Natomiast spacerując warto zobaczyć też ocalałe z gotyckiej przebudowy elementy romańskie, jak na przykład służki kolumn, ale też warto odnaleźć we wnętrzu niezwykle ciekawą dwunastowieczną płytę nagrobną nieznanego rycerza. Pośród zabytków doby romańskiej na Mazowszu wysuwa się Czerwińsk. Byłe opactwo kanoników regularnych stanowi nie tylko zabytek architektury, ale miejsce, w którym zachowały się pamiątki średniowiecznego malarstwa, rzeźby, piśmiennictwa, a także nawet kowalstwa. Początki czerwińskiego klasztoru nie są dobrze znane. Klasztor wraz z kościołem został ufundowany przez biskupa Aleksandra z Malonne i Bolesława Krzywoustego około tysiąc sto czterdziestego ósmego roku. Wraz z zakonnikami przybyli budowniczowie, wcześniej pracujący przy katedrze płockiej, później w Tumie pod Łęczycą. W tysiąc sto pięćdziesiątym piątym roku kościół klasztorny już istniał.
Świątynia jest orientowaną budowlą romańską w formie trójnawowej wydłużonej bazyliki bez transeptu z trzema absydami od strony prezbiterium pierwotnie i dwoma wieżami od strony fasady. Zbudowana jest z regularnych ciosów z granitu polnego, w detalach użyto też cegły romańskiej. Jest to pierwsze zastosowanie cegły w Polsce. Pierwotnie nie miała sklepień, tylko drewniany strop. Portal romański z tysiąc sto pięćdziesiątego roku, jeden z najstarszych w kraju, zwany jest nawet otwierającym historię rzeźby figuralnej w Polsce. Niestety nie jest kompletny, brak między innymi tympanonu, kilku archiwolt. W nadprożu pojawia się motyw arkadkowego fryzu, w którym pierwotnie umieszczone były figury apostołów, dwie z nich zachowały się. Przetrwały też trzy archiwolty z dekoracją plecionkową oraz dwa kapitele. To jest właśnie jak tympanon powinien wyglądać, gdyby był kompletny. Archiwolty z dekoracją plecionkową. No i wreszcie przejdźmy do kapiteli, które przedstawiają między innymi walkę Gilgamesza z potworami, a południowy maski demoniczne. Motyw arkadek wywodzący się pierwotnie z Lombardii znany jest w całej Europie. A to są właśnie te demoniczne maski. No ale wejdźmy do środka kościoła, którego wnętrze oczywiście na pierwszy rzut oka w ogóle nie przypomina romańskiej świątyni. Chociaż jeżeli będziemy szli południową nawą, to zobaczymy częściowo odkryte romańskie kolumny i dojdziemy wreszcie do absolutnej sensacji. O ogromnej wartości kościoła w Czerwińsku przesądzają też odkryte w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku freski romańskie w kaplicy Ukrzyżowania. Jest to aż dziesięć metrów kwadratowych polichromii z pierwszej połowy trzynastego wieku, pędzla lokalnego artysty wzorującego się na miniaturach z należącej do klasztoru księgi Genesis. Stanowią one jedyny w Polsce zespół o tak szerokim programie kompozycji figuralnych w pięciu pasach ujęto stworzenie świata, historię Abrahama i Noego, ofiarowanie Izaaka oraz sceny z Nowego Testamentu. Inowłódz. Osada istniała na pewno już w dziesiątym wieku. A kiedy powstał kościół? Niestety wiele dokumentów to falsyfikaty. W związku z tym pierwsza pewna data to rok tysiąc sto trzydziesty ósmy. Jego forma i fundamenty pozwalają na potwierdzenie datowania na jedenasty wiek, kiedy takie kościoły powstawały w Europie. Od zachodu wieża przylega do prostokątnej nawy zakończonej absydą.
W wieku szesnastym powstaje kościół w mieście i wtedy ten zaczyna niszczeć, ponieważ traci na znaczeniu. Próby odbudów kończyły się między innymi przez dokładanie do romańskiej bazy nowych elementów, jak na przykład podwyższenie wieży. Obecna forma to fantazja architektoniczna z okresu międzywojennego, ale nie umniejsza to wadze tego zabytku jako przykładu architektury romańskiej. Kraków, kościół świętego Andrzeja. Obecnie ginie w gęstej zabudowie, ale kiedyś był najważniejszą budowlą osady Okół i pełnił funkcje obronne. Wybudowany w latach tysiąc siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćdziesiąt osiem z fundacji Palatyna Sieciecha. Posługę pełnili w nim benedyktyni, a od tysiąc trzysta dwudziestego roku jest kościołem klasztoru Klarysek. Poza barokowymi hełmami wież bryła kościoła od zachodu i północy zachowała swoją pierwotną formę. Wnętrze całkowicie przebudowane w dobie baroku. Niezwykła fasada, która gdyby nie ośmioboczne wieże, byłaby wizualnie chyba najcięższą fasadą romańską, ale właśnie stanowi znakomity przykład, jak funkcje obronne wpływały na architekturę. Niezwykłym jest fakt, że przy tak dużym kościele jak opatowska kolegiata nie zachowały się żadne dokumenty mogące potwierdzić fundatora i datę budowy. Szacuje się, że to jest mniej więcej pierwsza połowa dwunastego wieku, no ale to są tylko analizy architektoniczne. Kościół pod wezwaniem świętego Marcina to trójnawowa bazylika z dwiema wieżami od zachodu i zakończona trzema apsydami od wschodu. Zwraca uwagę asymetria wież kościoła. W dawny romański portal został wbudowany nowszy gotycki. Bryła świątyni ma elementy gotyckie, prawdopodobnie dodane podczas odbudowy po pożarze w piętnastym wieku. Wewnątrz kościół ma cenne wyposażenie szesnastowieczne. Zwracają uwagę ślady ostrzenia broni na piaskowcowym bloku i krzesania ognia. Fundacji klasztoru w Sulejowie dokonał w tysiąc sto siedemdziesiątym szóstym roku książę Kazimierz drugi Sprawiedliwy, sprowadzając cysterskich zakonników z opactwa Morimond w Burgundii i osadzając ich w pobliżu przeprawy przez rzekę Pilicę, na starym i ważnym szlaku handlowym. Murowane budowle zostały wzniesione w pierwszej połowie trzynastego wieku. Początek budowy kościoła to rok tysiąc sto siedemdziesiąty siódmy. W tysiąc dwieście trzydziestym drugim arcybiskup gnieźnieński Pełka dokonał jego konsekracji pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny i świętego Tomasza Kantauryjskiego. W trzynastym wieku rozwój klasztoru utrudniały częste najazdy tatarskie, dlatego założenie otoczono umocnieniami początkowo drewniano-ziemnymi, a od końca piętnastego wieku rozpoczęto wieloletnie prace przy wznoszeniu murowanych fortyfikacji widocznych do dziś.
Kościół to trójnawowa bazylika z transeptem z zewnątrz zachowana w pierwotnej formie. Zwracają uwagę trzy piękne elementy romańskie. Portal główny, jego kolumny mają głowice i bazy z dekoracją akantu, palmety i lilii. Górną część tympanonu zdobi pas z motywem plecionki. Środkowa kolumna jest zeszlifowana. To o nią według legendy mieli ostrzyć miecze rycerze zdążający pod Grunwald. Nad północnym wejściem do nawy bocznej znajduje się tympanon z płaskorzeźbą o archaicznej symbolice, będący być może pozostałością poprzedniej świątyni. Schematycznie wykonany, płaski relief, krzyż mający po bokach ptaka, być może kruka, i słońce z księżycem symbolizujące śmierć Chrystusa. Przepiękna jest też romańska rozeta nad portalem głównym, doświetlająca nawę, obecnie wypełniona witrażem. Wrocławski kościół świętego Idziego swoimi początkami sięga lat dwudziestych trzynastego wieku. Eksperci wskazują, że ze względu na swoje cechy stylistyczne, w tym elementy starsze, wykorzystane wtórnie, może pochodzić on z wcześniejszego okresu. Mogła być tu kamienna budowla datowana na drugą połowę jedenastego wieku, która, no, być może była drugą po katedrze kamienną świątynią Ostrowa Tumskiego. Tradycja przypisuje budowę komesowi Piotrowi Włastowi, ale historycy współcześni uważają, że powstał on dzięki fundacji dziekana kapituły katedralnej Wiktora i miał być kaplicą grobową księcia opolskiego i biskupa wrocławskiego Jarosława. Do piętnastego wieku służył jako miejsce obrad kapituły katedralnej. Nigdy nie był kościołem parafialnym, a kolegiackim pozostającym zawsze w cieniu stojącej obok katedry. Jest najstarszym w pełni zachowanym budynkiem Wrocławia, a zarazem najstarszym czynnym do dziś kościołem w mieście. Opactwo cystersów w Wąchocku ufundowane zostało w tysiąc sto siedemdziesiątym dziewiątym roku przez biskupa krakowskiego Gedeona. Patrząc od strony klasztoru, trudno przypuszczać, że gdzieś są tu cenne relikty architektury romańskiej. Widząc jednak nieco skryty kościół, a dokładnie szczyt jego fasady, widać, że na pewno coś niezwykłego tu znajdziemy. Fasada kościoła jest niezwykła i jedyna taka w Polsce. Kamienna z dwóch kolorów piaskowca ułożonych pasami czerwono-brunatnymi i żółto-szarymi. Co prawda kruchta dobudowana w dziewiętnastym wieku zasłania część fasady, ale i tak pomysł na zastosowanie dwóch kolorów kamienia robi wrażenie. W jego wnętrzu zaskoczenie, bo nakryty jest oryginalnym sklepieniem krzyżowo-żebrowym, jednym z pierwszych, jakie zastosowano na ziemiach polskich. W wielu miejscach sklepienia powstały w miejsce stropu w kościołach romańskich.
Tu to sklepienie było gotycką innowacją w romańskich murach. Ale odkryjmy kolejny romański skarb opactwa. Idąc klasztornymi krużgankami, mamy obok siebie romańską kamienną ścianę i nagle otwiera się widok przez piękne romańskie okna do pomieszczenia absolutnie niezwykłego, jednego z najpiękniejszych wnętrz romańskich w Polsce. To kapitularz. Sklepienie krzyżowo-żebrowe podtrzymują cztery kolumny z pięknie rzeźbionymi kapitelami i ciekawymi bazami. Niewiele brakowało, abyśmy stracili wszystko, co widzimy poza kościołem. Kiedy w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku dokonano kasaty opactwa, dobra przeszły na własność państwa, a sam kościół diecezji. Na przestrzeni ponad stu lat budynki klasztorne zajmowane były między innymi przez szkołę, urzędy, warsztaty wytwórcze, lazaret, magazyny, ale pozbawione należytej opieki stopniowo popadały w ruinę. Od ostatecznej likwidacji uchroniły jedynie wysokie koszty rozbiórki. Sandomierski Kościół Świętego Jakuba to jeden z najstarszych kościołów w całości wzniesionych z cegły na terenie Polski. Budowany etapami od tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku po koniec wieku trzynastego. Zaczęto od prezbiterium, następnie dobudowano nawę i na koniec prowadzono prace wykończeniowe. Obok kościoła powstał klasztor dominikanów, a samo wzgórze było miejscem, gdzie rozwijał się Sandomierz do czasu najazdów mongolskich w trzynastym wieku. W północnej ścianie kościoła główne wejście prowadzi przez wspaniały, bogato zdobiony szeregiem motywów ornamentalnych portal z trzynastego wieku. To najcenniejszy element architektury kościoła. Zwracają uwagę charakterystyczne główki. Jedna przedstawia być może księżnę Adelajdę lub Leszka Białego, druga z charakterystyczną grzywką to może być biskup Iwo Odrowąż lub sam święty Jakub. Wnętrze z pięcioprzęsłową nawą nakrytą stropem zachwyca swoją prostotą i proporcjami kształtów. Prezbiterium przebudowane przez nakrycie sklepieniem w siedemnastym wieku. Do miasta warto wrócić przez jeden z wielu wąwozów lessowych, na przykład wąwozem Królowej Jadwigi. Widoczna w centrum Wiślicy kolegiata to fundacja Kazimierza Wielkiego. Niegdyś Wiślica była ważną miejscowością, od dawna wymienianą na kartach historii. Już w dwunastym wieku powstał tu romański kościół, który szybko okazał się za mały i nad nim powstał drugi, zastąpiony z kolei obecną świątynią w tysiąc trzysta pięćdziesiątym roku. Obok wznosi się dom Długosza. Historia z Wiślicą obeszła się okrutnie. Walki, pożary, utrata znaczenia, wreszcie pierwsza wojna, która pozostawiła taki obraz kolegiaty. Wreszcie niezbyt udana odbudowa, kiedy zawaliła się druga wieża romańska, więc obu już nie odbudowano.
W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt prowadzono badania archeologiczne pod obecną kolegiatą i odkryto posadzkę kościoła romańskiego z dwunastego wieku o wymiarach około cztery na dwa i pół metra, która powstała około lat tysiąc sto siedemdziesiąt pięć do tysiąc sto siedemdziesiąt siedem z rytymi przedstawieniami figuralnymi. Posadzka jest wykonana z gipsu, z rytami wypełnionymi mieszanką gipsu i węgla drzewnego. Nazywana jest płytą wiślicką lub orantów, ponieważ postacie są w trakcie modlitwy na stojąco z uniesionymi dłońmi. Jest zachowanych na świecie tylko dziewięć takich posadzek. Identyfikacja ukazanych na płycie osób oraz ustalenie osoby fundatora pozostawiają wątpliwości. Za fundatora uznaje się Kazimierza Sprawiedliwego. Towarzyszyć mają mu jego żona Helena i syn Bolesław. W górnym polu przedstawiono najprawdopodobniej jego brata Henryka Sandomierskiego i syna Kazimierza. Istnieje także hipoteza, że brodatym mężczyzną z dolnego pola i fundatorem zarazem jest Bolesław Kędzierzawy, a towarzyszą mu jego żona i syn Leszek. Napis prawdopodobnie późniejszy w tłumaczeniu z łaciny głosi: ci pragną być podeptani, aby mogli być wzniesieni do gwiazd. No i tutaj dalszy ciąg napisu się urywa. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku działa po latach budowy Muzeum Archeologiczne w Wiślicy, udostępniające te najstarsze zabytki szerokiej publiczności. Możemy zobaczyć też odnalezione elementy romańskie z poprzednich świątyń, jak na przykład płyta wisielca. To jest tak naprawdę dwunastowieczny nagrobek kogoś zamożnego. No, został tak, a nie inaczej przez rzeźbiarza przedstawiony. W pierwszej romańskiej świątyni zachowały się także rzeźbione w wapieniu gryfy, podtrzymujące zwieńczoną krzyżem rozetę, która symbolizuje drzewo życia. Szukając reliktów stylu romańskiego wróćmy do Wrocławia. W portyku zachodnim katedry są wtórnie użyte kolumny romańskie. Widać tu całe bogactwo sztuki romańskiej. Skąd te kolumny? Na pewno nie wiadomo. Część musi pochodzić z opactwa na Łubinie. Dobrze, że nie starano się zmontować z nich portalu, tylko postawiono trochę w formie romańskiego lapidarium, uzupełniając o późniejsze rzeźby stojące na kapitelach. Najstarsze są kamienne lwy lub mityczne zwierzęta i większość specjalistów przychyla się do opinii, że są one przywiezione z okolic Ślęży niż wtórnie użyte z poprzednich świątyń Wrocławia.
Portal z Opactwa Ołbińskiego. Opactwo Ołbińskie zostało rozebrane w tysiąc pięćset dwudziestym dziewiątym roku w cztery tygodnie w obawie przed kolejnym najazdem tureckim, a powstało w dwunastym wieku i było ogromnym założeniem. Były tutaj trzy kościoły. Stąd też wiele elementów znajduje się wtórnie użytych w innych wrocławskich świątyniach. Pomimo zestawienia i częściowej rekonstrukcji portal ołbiński z kościoła świętego Wincentego pozostaje jednym z najokazalszych portali romańskich w Polsce. W nawie południowej kościoła świętej Marii Magdaleny został wbudowany w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku. Materiałem jest piaskowiec z gór stołowych, ma około dwa metry szerokości, trzy metry wysokości. To portal uskokowy. Zewnętrzna para kolumn jest grubsza od pozostałych. Kolumny wewnętrzne są gładkie, powstawiono je zamiast oryginalnych, które zaginęły. Cztery archiwolty ogniskowały wzrok na tympanonie. Znajdziemy na archiwoltach sceny z życia Matki Bożej i Chrystusa, od zwiastowania do chrztu Jezusa w Jordanie. Dwie płaskorzeźbione twarze to być może przedstawienie fundatorów, tu Piotra Włostowica. Pierwotnie romańska budowla z ciosu granitowego została przekształcona w stylu gotyckim w połowie piętnastego wieku, a następnie w duchu baroku w wieku osiemnastym. Świątynia uzyskała dwie wieże oraz barokową fasadę. Kościół Świętej Trójcy zmienił się do tego stopnia, że trudno na pierwszy rzut oka spodziewać się w nim bezcennych zabytków sztuki romańskiej, a stanowią je dwie unikatowe w skali światowej zdobione kolumny międzynawowe, porównywalne pod względem bogactwa treści tylko z Bazyliką Świętego Marka w Wenecji. Kolumny wykonano z piaskowca. Datowane są na drugą połowę wieku dwunastego i początek wieku trzynastego. W końcu piętnastego wieku obmurowano je i odkryto dopiero w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym. Na południowej kolumnie umieszczono personifikację cnót, na północnej przywar. Południe mówi, jak mamy czynić, natomiast północ, czego unikać, aby dążyć do zbawienia. Przedstawienia mają formę płaskorzeźb postaci ludzkich umieszczonych we wnękach, utworzonych przez kolumienki z arkadkami u góry. Na każdej z kolumn znalazło się osiemnaście personifikacji, po sześć postaci w trzech rzędach. Nie wszystkie przedstawienia zostały rozpoznane, wiele postaci ma poważne uszkodzenia.
Cenny jest romański tympanon erekcyjny, umieszczony obecnie nad wejściem do kaplicy świętej Barbary. Ukazuje on fundatorów oddających cześć świętej Annie z małą Marią na ręku. Postać męska, Piotr Włostowic, klęczy z modelem kościoła, a nierozpoznana postać kobieca trzyma w ręku księgę. Do kościoła przylega dawny klasztor Norbertanek i znajduje się w nim niewielkie muzeum, Romański Ośrodek Kultury imieniem Ottona i Bolesława. Zebrano dokumenty z dziejów klasztoru, szaty liturgiczne, relikwiarze, płyty nagrobne i romańskie tympanony. Wśród nich pochodzący zapewne z końca dwunastego wieku tympanon portalu północnego. Przedstawiono w nim prawdziwy traktat teologiczny. Pole centralne wypełnia postać Chrystusa depczącego lwa i smoka. Obok widać postacie ewangelistów Marka i Łukasza, dalej postacie świętego Piotra i Pawła.